Ramper 1. Dzisiaj nagrywamy odcinek z bazy. Już jest zrobiona, tam jest. Jak ty się nazywasz? Podaj swój nick.
Filip 10, wbijacie, zostawcie suba.
No. Słuchajcie, ja tutaj na wieży ochronnej. Na wieży stoję. Tutaj on idzie. Filipek. Trochę trudno jest z kamerką się poruszać. A oni tutaj coś wczoraj zrobili. Ja nie wiem, co to w ogóle jest. <laughs> Ale to będzie krótki odcineczek, bo już ja nie mogę teraz tym telefonem zejść. A więc no to jest pierwsza część z bazy. Dobra, subujcie ten kanał, subujcie Filipka. Wbijajcie na Roli XD. To nasz kolega, on tu też z nami ma bazę. I on za niedługo przyjdzie, bo dopiero się obudził. I cześć!